Jeśli ta wiadomość dotarła tak daleko, nie było to przypadkiem. Są bardzo specyficzne momenty w życiu, kiedy dusza może dostrzec prawdę na długo przed tym, jak rozum będzie w stanie ją pojąć lub przetworzyć. To uporczywe uczucie, ta przeczucie, które nie daje spokoju i pozostaje utajone w tle umysłu, ma powód i głęboki motyw. Życie stara się przekazać coś, co jest bezpośrednio związane z tą historią, z tą szczególną więzią i z decyzją, której nie można już dłużej odkładać. To nie jest groźba ani próba zaszczepienia strachu tymi słowami. Chodzi o prawdę, która domaga się, aby została usłyszana teraz, zanim milczenie spowoduje więcej ran niż jakiekolwiek źle wypowiedziane słowo. Zamieszanie było odczuwane intensywnie. Są dni, kiedy wszystko wydaje się ochładzać bez wyraźnego powodu, kiedy fizyczna i emocjonalna odległość rośnie nieproporcjonalnie, a w kolejnych momentach pojawiają się znaki, nagłe wspomnienia lub małe gesty, które na nowo rozpalają ten płomień, który nigdy nie został całkowicie zgaszony. Ta emocjonalna niestabilność nie jest przypadkiem ani produktem wyobraźni. Jest dokładnym odbiciem wewnętrznego konfliktu, który nie należy do tego, kto słyszy tę wiadomość, ale pochodzi z drugiej strony więzi. Toczy się zacięta walka między dumą a uczuciem, między lękiem przed wrażliwością a potrzebą pozostania, między puszczeniem więzi a odwagą stawienia czoła własnej prawdzie. Wszechświat i energia obserwują to, co umyka nagiemu oku. Te momenty głębokiego pragnienia są odczuwane, gdy nikt inny nie jest obecny. Ukryty strach jest dostrzegany, słowa, które są ćwiczone przed lustrem i nigdy nie wysyłane, oraz decyzje, które są odkładane z powodu braku odwagi, bo akceptacja prawdziwego zobowiązania oznacza konieczność zaakceptowania głębokiej transformacji, a zmiana zawsze budzi lęk. To przerażające, ponieważ kochać z autentyczności oznacza zrezygnować z kontroli, rozmontować mechanizmy obronne zbudowane przez lata i stąpać po nieznanej ścieżce, na której nie można już udawać obojętności. Być może pojawiło się pytanie, czy sytuacja jest idealizowana, czy oczekuje się zbyt wiele od czegoś, co wydaje się utknęło, czy ta więź jest prawdziwa, czy tylko iluzją stworzoną przez pragnienie społeczeństwa. Ta wątpliwość głęboko boli, ponieważ męczy serce, wyczerpując je do tego stopnia, że czujesz, iż dajesz więcej, czujesz intensywniej i czekasz z pozornie nieskończoną cierpliwością. Ale konieczne jest, aby przyjąć to ulżenie w spokoju. Kiedy więź rodzi się z głębokiego i autentycznego korzenia, nie wygasa z czasem ani odległością. Przeciwnie, przekształca się, jest poddawana próbie, rozciąga się do granic oporu, ale nie znika. Kiedy ktoś próbuje uciec od tego, co jest realne, samo życie zapewnia konfrontację z tą ucieczką. Jest coś, co ma się złamać w tej osobie, która się oddaliła. To nie jest negatywne złamanie, ale konieczne zerwanie masek, ponieważ przychodzi moment, kiedy udawanie, że ta więź nie jest ważna, staje się niemożliwym zadaniem. Pustka pozostawiona przez nieobecność waży znacznie więcej niż strach przed zobowiązaniem i to właśnie tam zaczynają pojawiać się niespodziewane działania. Nie dlatego, że wszystko zostało magicznie rozwiązane, ale dlatego, że dusza nie może już dłużej znosić ukrywania tego, co krzyczy w milczeniu. Ta wiadomość nie ma na celu wymuszania sytuacji. Życie nie wzywa do dążenia, nalegania ani do doświadczania emocjonalnego wyczerpania, próbując przekonać kogoś. Przeciwnie, wymagane są obserwacja i zaufanie, a przede wszystkim niezdradzanie własnej intuicji z obawy przed utratą. Bo jeśli wybierzesz z wewnętrznej prawdy, los odpowiada jasno. Ale jeśli wybierzesz z lęku i obaw, wszystko ma tendencję do stagnacji. Teraz są dwa widoczne ścieżki. Z jednej strony wciąż wątpisz w to, co czujesz, minimalizując znaki i próbując przekonać serce, że może lepiej jest puścić, zanim doznasz większych szkód. Ta ścieżka wydaje się bezpieczna i logiczna, ale powoli oddala się od tego, co miało wzrastać i dojrzewać. Z drugiej strony wybiera się, aby stać mocno, bez błagania o uwagę, bez wymuszania spotkań, ale bez zamykania serca na możliwość po prostu pozostania w miejscu godności i wiary oraz pozwolenia drugiej stronie przejść przez swój własny proces. Konsekwencją działania w oparciu o tę pewność jest jasność. Konsekwencją braku działania jest powtarzanie bolesnych cykli, te same historie, ta sama pustka i te same nieodpowiedziane pytania. Życie powtarza lekcje nie jako karę, ale jako formę nauczania, ponieważ wie, że wewnątrz istnieje ogromna zdolność do miłości, ale także tendencja do znoszenia zbyt wiele, gdy nie powinno się. To jest ulżenie, które trzeba usłyszeć dzisiaj. Nie ma samotności w tym procesie. Nie wyobrażasz sobie wszystkiego, co się dzieje. Są subtelne ruchy, które już się zaczęły. Wewnętrzne decyzje, które jeszcze nie pojawiają się na poziomie materialnym, ale mogą być odczuwane na poziomie energetycznym. Los nie jest w pośpiechu, ale też nie zatrzymuje się. A kiedy nadejdzie dokładny moment, wszystko ustawia się w taki sposób, że logiczny umysł nie może tego kontrolować. Ta osoba czuje nieobecność, nawet jeśli jest fizyczna obecność innych, czuje natychmiastowe ryzyko utraty więzi, nawet jeśli bezpieczeństwo jest udawane. Bo dusze, które są połączone czymś większym, nie są zastępowane, rozpoznają się nawzajem. A kiedy jedna próbuje uciec, życie pokazuje jej to samo imię, te same wspomnienia i to samo uczucie w kółko. Konieczne jest zwrócenie uwagi na to, jak twoje ciało i emocje się czują, nie z lęku przed chęcią uzyskania wyników teraz, ale ze spokojem wiedząc, że to, co nadchodzi, nie rodzi się z chwilowego impulsu, ale z prawdy, która już dojrzała w milczeniu. A kiedy ten etap niepewności się zakończy, zrozumiesz, dlaczego nic wcześniej się nie wydarzyło, dlaczego konieczne było przejście tej samotnej ścieżki i dlaczego ta cierpliwość była dozwolona przed działaniem.
Ale aby zrozumieć, dlaczego ta osoba ucieka od czegoś, czego tak bardzo pragnie, najpierw trzeba zrozumieć walkę, która toczy się w jej cieniu, coś, co psychologia głęboka stara się wyjaśnić od wieku i co ujawnia prawdziwy powód za jej eratycznym zachowaniem. Jeśli jesteś gotów zintegrować tę naukę w swoim życiu, napisz w komentarzach: ufam swojej intuicji. Aby naprawdę zrozumieć, dlaczego dystansowanie się występuje dokładnie wtedy, gdy więź wydaje się najgłębsza, konieczne jest sięgnięcie po wizję, która wykracza poza powierzchowność. Carl Jung, jeden z pionierów w badaniu ludzkiej psychiki, mówił o koncepcjach, które z chirurgiczną precyzją wyjaśniają, co dzieje się w umyśle i sercu tego, kto wybiera stworzenie dystansu. To nie jest brak miłości ani zainteresowania. Chodzi o znacznie bardziej złożony fenomen psychologiczny i duchowy, znany jako efekt lustra i spotkanie z cieniem. Zrozumienie tego jest kluczem do przestania brania odrzucenia osobiście i zaczęcia postrzegania go jako objawu procesu przebudzenia. Kiedy dwie osoby dzielą więź tej wielkości, połączenie działa jak nieskazitelne lustro. Lustro nie ocenia, po prostu odbija wszystko, co znajduje się przed nim z absolutną klarownością. W tej więzi druga osoba widzi nie tylko światło, uczucie i zrozumienie, które jej oferujesz, ale także widzi swoje własne niedoskonałości, nierozwiązane lęki i stare rany, które jeszcze się nie zagoiły. Jung wyjaśnił, że wszystko, co nie jest skonfrontowane wewnętrznie, sprawia, że los pojawia się na zewnątrz. Dlatego obecność kogoś, kto oferuje bezwarunkową miłość i całkowitą akceptację, może być przerażająca dla tych, którzy jeszcze nie nauczyli się kochać i akceptować siebie. Tutaj wkracza koncepcja cienia. Cień reprezentuje wszystkie te części osobowości, które zostały ukryte, stłumione lub zaprzeczone z obawy przed brakiem akceptacji. Mogą to być głębokie niepewności, uczucia niewystarczalności lub lęk przed porzuceniem. Kiedy intensywność tej miłości dotyka tych ciemnych stref, instynktowna reakcja ego to ochrona. Osoba nie ucieka od tego, kto ją kocha. Ucieka od tego, co ta miłość sprawia, że czuje o sobie. Ucieka od wrażliwości, którą oznacza pokazanie się taką, jaką jest, bez zbroi i masek. Połączenie jest tak jasne, że oświetla zakamarki, które ta osoba wolałaby trzymać w ciemności. To jest źródło niestabilności, która jest tak myląca. Pewnego dnia pragnienie połączenia wygrywa i następuje zbliżenie, ciepło i obietnica. Ale następnego dnia strach przed byciem naprawdę widzianym, strach przed ujawnieniem cienia przejmuje kontrolę i wywołuje ucieczkę. To cykl. Chcę, żebyś był blisko, ale odpycham cię, ponieważ twoje światło oślepia mnie. Konieczne jest zrozumienie, że to zachowanie nie jest oceną wartości tych, którzy czekają, ale wyznaniem strachu tych, którzy uciekają.
Ta osoba toczy cichą walkę między pragnieniem bycia wchłoniętym w więź, a przerażeniem przed utratą swojej tożsamości lub kontroli nad swoimi emocjami. Akceptacja prawdziwej miłości wymaga poziomu odwagi, którego nie każdy posiada w tym samym momencie. To oznacza zaprzestanie kontrolowania, rozmontowanie obron i stąpanie po terenie, na którym nie można już udawać, że wszystko jest w porządku, gdy nie jest. A to jest przerażające. To przerażające, ponieważ prawdziwe kochanie oznacza emocjonalne odsłonięcie się. Być może zastanawiałeś się, czy idealizujesz, czy oczekujesz zbyt wiele, czy ta więź jest prawdziwa. Ta wątpliwość boli, ponieważ męczy serce, gdy czujesz, że dajesz więcej, czujesz intensywniej i czekasz więcej, ale musisz tego słuchać spokojnie. Kiedy więź pochodzi z głębokiej prawdy, nie gaśnie, przekształca się. Najczęstszym błędem popełnianym na tym etapie jest próba wymuszenia zbliżenia, zakładając, że większa ilość dowodów miłości może uspokoić lęk drugiej strony. Z perspektywy tego psychologicznego lustra jednak odbicie, które przeraża drugą stronę, staje się większe, im bardziej się go poszukuje. Jeśli podejdziesz do kogoś, kto boi się własnego cienia, ta osoba instynktownie się cofa, aby się chronić. Prześladowanie jest nieświadomie interpretowane jako presja, aby zmierzyć się z czymś, na co jeszcze nie czuje się gotowa. Dlatego niestabilność nie jest przypadkowa. Jest odzwierciedleniem wewnętrznego konfliktu, który nie należy tylko do tego, kto czeka. Jest ktoś, kto zmaga się między dumą a miłością, między ucieczką a pozostaniem, między utratą szansy na spełnione życie a konfrontowaniem własnych demonów. Życie dostrzega to, co nie może być widziane gołym okiem. Dostrzega noce, kiedy ta osoba myśli o związku, kiedy nikt inny o tym nie wie. Dostrzega lęk, który nie jest wypowiadany, słowa, które są ćwiczone i nigdy nie wysyłane, decyzje, które są odkładane. Ponieważ akceptacja miłości oznacza również akceptację zmiany, a to właśnie tworzy opór. Fundamentalne jest zrozumienie, że paradoksalnie ucieczka jest dowodem na znaczenie związku. Gdyby połączenie było powierzchowne, nie byłoby potrzeby uciekania, ponieważ nie byłoby nic do stracenia. Nikt nie buduje murów przeciwko czemuś, co nie jest dla niego ważne. Buduje się fortecę wokół tego, co uważa się za cenne i wrażliwe. Dystans jest w rzeczywistości tymczasowym schronieniem, w którym ta osoba stara się uporządkować swój wewnętrzny świat, który został wstrząśnięty przybyciem tej miłości. Stara się odzyskać poczucie kontroli, które straciła w momencie, gdy serce zaczęło czuć tak mocno. W tym scenariuszu duma działa jak dziki strażnik. Przyznanie, że potrzebujesz kogoś, przyznanie, że się myliłeś, oddalając się, wymaga śmierci ego, a ego będzie walczyć do końca, aby przetrwać. Dlatego obserwuje się sprzeczne zachowania, nagłą chłodność lub uporczywą ciszę.
To nie jest prawdziwa obojętność, to gra, przebranie, które ego używa, aby zyskać czas, podczas gdy dusza nadal popycha w kierunku prawdy. Jung powiedział, że nie oświecamy się, wyobrażając sobie świetliste postacie, ale uświadamiając sobie ciemność. A ta więź zmusza drugą osobę do uświadomienia sobie swojej ciemności, niezależnie od tego, czy chce, czy nie. Ten wątpliwość, która pojawia się, gdy patrzy się na nieprzewidywalne zachowanie, boli, ponieważ męczy poczucie, że waga jest niezrównoważona. Ale trzeba pamiętać, że gdy ktoś próbuje uciec od tego, co jest realne, życie dba o to, aby skonfrontować go z tym. Jest coś, co ma się złamać w tej defensywnej strukturze, nie w negatywny sposób, ale w sposób konieczny. Przyjdzie moment, w którym udawanie, że to nie ma znaczenia, stanie się niemożliwe, ponieważ pustka przewyższa lęk. I to właśnie tam, na tej granicy, zdarzają się niespodziewane działania, nie dlatego, że wszystko zostało rozwiązane, ale dlatego, że dusza nie może już znieść niespójności. Dlatego strategia nie polega na łamaniu lustra, ani na próbie oczyszczenia go dla drugiej osoby. Strategia polega na pozwoleniu, aby odbicie robiło swoje. Pozostając w swoim własnym centrum, bez ścigania i bez ucieczki, oferuje się drugiej stronie jedyną prawdziwą szansę na zobaczenie swojego cienia bez poczucia ataku. Tworzysz bezpieczną przestrzeń, w której lęk może powoli przekształcić się w ciekawość, a następnie w akceptację. To akt ogromnej wiary, aby zaufać, że wewnętrzny proces drugiej osoby ma miejsce, nawet jeśli nie widzi się natychmiastowych zewnętrznych rezultatów. I to właśnie tam zdarza się błąd, który popełnia większość, próba wymuszenia zbliżenia lub żądanie logicznych wyjaśnień dla procesu, który jest czysto emocjonalny i duchowy, nie wiedząc, że w ten sposób uniemożliwiasz drugiej stronie zmierzenie się z własną pustką. Odebrano jej możliwość tęsknienia, doceniania i rozpoznawania za pomocą własnych środków tego, co traci. Aby powrót był prawdziwy i trwały, musi się narodzić z wolności i z własnego zrozumienia drugiej osoby, a nie z zewnętrznej wytrwałości. A aby to się stało, najpierw trzeba doświadczyć czegoś fundamentalnego – fizyki nieobecności. Zrozumienie dynamiki cienia to tylko pierwszy krok w odblokowaniu sytuacji. Gdy zrozumiesz, że ucieczka nie jest osobistym odrzuceniem, lecz defensywną reakcją na zbyt jasne lustro, pojawia się pytanie, jak na to zareagować. Odpowiedź nie leży w wytrwałości ani werbalnej perswazji, ale w znacznie starszej i potężniejszej zasadzie, która rządzi wszystkimi interakcjami we wszechświecie – fizyce energii i prawie pustki. W ludzkich relacjach istnieje niewidzialny mechanizm, który działa z tą samą precyzją, co grawitacja.
A gdy nauczysz się działać na rzecz tej zasady zamiast walczyć przeciwko niej, dynamika przywiązania zmienia się radykalnie. Do tego momentu naturalna inercja prawdopodobnie popychała nas do poszukiwania, próby naprawienia, proszenia o wyjaśnienia lub po prostu utrzymywania stałej obecności, aby zapobiec zapomnieniu. To ludzka i zrozumiała reakcja. Kiedy czujesz, że coś wartościowego wymyka się, podstawowym instynktem jest bieganie za tym, aby się tego trzymać. Na poziomie energetycznym jednak to prześladowanie produkuje paradoksalny i kontrproduktywny efekt. Wyobraź sobie, że więź to napięta lina, która łączy dwa końce. Jeśli jedna strona ciągnie w swoją stronę z siłą i próbuje przybliżyć drugą, natychmiastową reakcją przeciwnej strony będzie ciągnięcie w przeciwnym kierunku, aby utrzymać równowagę i nie stracić swojej pozycji. Dopóki istnieje siła, która prześladuje, nieuchronnie będzie istniała siła, która się opiera i ucieka. Tutaj wkracza fizyka nieobecności. Cały czas uwaga była skupiona na drugiej osobie, wysyłając wiadomości, sprawdzając jej ruchy lub po prostu poświęcając godziny obsesyjnego myślenia. Jej ego i bezpieczeństwo były energetycznie odżywiane. Ci, którzy uciekają, zasadniczo czują się w pozycji siły i komfortu. Wie, że ktoś czeka. Wie, że istnieje emocjonalna siatka bezpieczeństwa, która została utkana przez oddanie drugiej osoby. Ta pewność pozwala mu utrzymać dystans, nie czując prawdziwego ciężaru samotności. Wysłana energia działa jak paliwo, pozwalając mu biegać bez zmęczenia, ponieważ nie musi zmagać się z niepewnością utraty. Ale co się dzieje, gdy to źródło energii nagle się zatrzymuje? Kiedy podejmuje się świadomą decyzję o wycofaniu uwagi, nie jako strategię manipulacji czy kary, ale jako akt szacunku dla siebie i ochrony, w równaniu następuje drastyczna zmiana. Odpuszczając linę, opór po drugiej stronie nie ma już niczego, przeciwko czemu mógłby walczyć. Siła, którą wywierał, aby się oddalić, nagle traci swój cel, a inercja sprawia, że traci równowagę. Ci, którzy uciekli, nagle znajdują się w statycznej przestrzeni bez nikogo na swoich piętach, a wtedy prawdziwa cisza triumfalnie wkracza. Ta cisza to nie tylko brak hałasu czy wiadomości tekstowych, to namacalna energetyczna pustka. Fizyka uczy nas, że natura brzydzi się pustką i zawsze stara się ją wypełnić. Kiedy energia, która otaczała i wspierała drugą osobę, zostaje wycofana, wokół niej powstaje pusta przestrzeń. Początkowo ta osoba może poczuć powierzchowną ulgę i myśleć, że odzyskała swoją przestrzeń życiową, ale to uczucie jest ulotne. Ulga szybko zamienia się w dziwność, a następnie w głęboką niepokój. Ta osoba zaczyna dostrzegać niezwykłą chłodność, brak witalności w swoim codziennym życiu, którego nie potrafi logicznie wytłumaczyć. To tak, jakby ktoś ściszył głośność jej życia lub wyłączył światło, które, chociaż czasami przeszkadzało jej swoją intensywnością, dawało jej ciepło i kierunek. W tym stanie pustki umysł tego, kto odszedł, zaczyna działać inaczej. Już nie poświęca energii na budowanie murów czy wymówek, aby uniknąć bycia osiągniętym, ponieważ nikt go już nie ściga.
Teraz ta energia mentalna jest wolna, a ponieważ nie ma zewnętrznego wroga, przed którym musi się chronić, kieruje się do wewnątrz. Ciekawość zaczyna się budzić. Zastanawia się, dlaczego poszukiwanie się zatrzymało, czy może zainteresowanie zniknęło, czy też w końcu stracił tę bezwarunkowość, którą brał za pewnik. Wątpliwość, która wcześniej należała wyłącznie do tego, kto czekał, teraz zmienia strony i osiada w umyśle tego, kto odszedł. Kluczowe jest zrozumienie, że ten proces nie zachodzi z dnia na dzień, ale jest nieunikniony. Wycofując uwagę, oddajesz drugiej stronie pełną odpowiedzialność za jej emocje. Wcześniej tylko jedna osoba dźwigała lęk i strach przed utratą. Teraz ten ciężar wraca do swojego pierwotnego właściciela. Druga strona jest zmuszona poczuć rozmiar separacji bez znieczulenia. Musi zmierzyć się z rzeczywistością swojego życia bez stałego ciepła, które otrzymywała. I to w tym kontraście rodzi się prawdziwe docenienie. Nikt nie docenia powietrza, dopóki nie zaczyna go brakować, a nikt nie docenia głębokiej obecności więzi, dopóki nieobecność nie staje się namacalną rzeczywistością, a nie tylko odległym zagrożeniem. Ten odpływ energii musi być rzeczywisty, aby zadziałał. Nie ma sensu przestawać pisać, jeśli umysł wciąż jest opanowany i krzyczy imię tej osoby w milczeniu. Energia nie potrafi kłamać, a niewidzialne połączenie przekazuje intencję stojącą za działaniem. Fizyka nieobecności wymaga, aby uwaga naprawdę się zmieniła, wracając do własnego centrum, dbania o siebie i wzrostu. Kiedy wibracja zmienia się z potrzebności na samowystarczalność, wysyłana wiadomość do wszechświata i do drugiej osoby ma charakter godności i wysokiej wartości. A nie ma nic bardziej magnetycznego we wszechświecie niż istota, która czuje się kompletna sama w sobie i nie musi błagać o uczucie, aby czuć się ważna. W tym momencie druga osoba zaczyna doświadczać tego, co można by nazwać objawami energetycznego wycofania. Może próbować prowokować małe reakcje, aby sprawdzić, czy wciąż ma kontrolę, wysyłając mylące sygnały lub pokazując ulotne pojawienia się. To jeszcze nie są prawdziwe próby powrotu. Są kontrole bezpieczeństwa, aby zobaczyć, czy lina wciąż tam jest. Jeśli stoisz mocno i nie reagujesz impulsywnie na te okruchy, efekt na twojej psychice jest podwójny. Potwierdzenie, że coś głęboko zmieniło się w dynamice, tworzy nową pilność. Bezpieczna ziemia, po której stąpała, zniknęła, a teraz musi nauczyć się trzymać siebie lub znaleźć sposób na naprawienie mostu, który pomogła spalić. Energetyczna pustka działa jak wzmacniacz prawdy. Bez hałasu prześladowania i dramatu pozostaje czysta esencja uczucia. Jeśli więź jest prawdziwa, milczenie jej nie zabije. Wręcz przeciwnie, sprawi, że będą brzmieć z ogłuszającą klarownością. Fizyczna odległość przestaje być ulgą i staje się cichym męczarnią. Druga strona zaczyna odczuwać wisceralną potrzebę przywrócenia tej więzi. Nie dlatego, że jest do tego zmuszona, ale dlatego, że jej własna dusza zaczyna pragnąć tej energii, którą wcześniej odrzuciła.
Zauważa, że wolność, której myślała, że szuka, wydaje się pusta bez osoby, która nadała sens tej wolności. To delikatny i potężny moment. Waga się wyrównała. Nie ma już prześladowcy ani prześladowanego. Są tylko dwa byty, które w milczeniu stają w obliczu swoich prawd. I podczas gdy ta postawa zewnętrznej nieakcji, ale wielkiego wewnętrznego ruchu jest utrzymywana, grunt przygotowuje się do następnej fazy. Bo jeśli milczenie staje się nie do zniesienia, a ego nie otrzymuje już swojego zwykłego pokarmu, osoba spróbuje wypełnić tę lukę. Spróbuje odwrócić swoją uwagę, szukać hałasu na zewnątrz, aby uciszyć hałas wewnętrzny. Ale jak zobaczymy dalej, bardzo szybko odkryje, że gdy połączenie pochodzi z duszy, nie ma substytutów, które mogą oszukać serce na długo. W momencie, gdy prześladowanie ustaje, zaczyna się cicha, ale niszczycielska faza dla tego, kto zdecydował się odejść, faza, w której rozpraszacze przestają działać. Gdy energetyczna pustka osiada, początkowa reakcja osoby, która się oddaliła, zazwyczaj nie jest natychmiastowym poddaniem się, ale desperacką próbą unikania. Ludzki umysł, gdy staje w obliczu niewygodnej prawdy lub bolesnej nieobecności, instynktownie szuka znieczulenia. Na tym etapie bardzo powszechne jest, że druga osoba próbuje wypełnić pustkę, która powstała, hałasem, gorączkową aktywnością lub obecnością innych ludzi. To ostatni zasób ego, aby udowodnić sobie, że ma kontrolę, że może przetrwać bez tej głębokiej więzi i że decyzja o odejściu była słuszna. Zanurza się w pracy, intensyfikuje swoje życie towarzyskie lub szuka powierzchownych rozproszeń, które pozwalają jej nie myśleć, nie czuć i przede wszystkim nie pamiętać. Jednak to właśnie tutaj występuje nieuniknione zjawisko, jeśli połączenie jest prawdziwe. Próbując szukać w innych miejscach tego, co można było znaleźć, tylko w tej szczególnej więzi natrafia na niewidzialną ścianę. Życie pozwala jej szukać, pozwala jej eksplorować opcje i pozwala jej próbować połączyć się z nowymi energiami, ale czyni to nie po to, aby ukarać kogokolwiek, ale aby pokazać przepaść między powierzchownością a tym, co jest z duszy. Każda próba substytucji staje się bolesnym przypomnieniem tego, co zostało utracone. Ta osoba może umawiać się na randki, poznawać nowych ludzi, zaczynać rozmowy z romantycznymi intencjami lub po prostu szukać zewnętrznej walidacji. Ale zauważy coś, co uzna za głęboko niepokojące. Rozmowy wydają się puste, bez rytmu i głębi. Chemia, która naturalnie płynie w połączeniu dusz, nie może być sztucznie nawiązana z kimś innym. Ta osoba znajdzie się naprzeciwko kogoś innego, może kogoś, kto spełnia wszystkie logiczne wymagania, aby być dobrym partnerem, a mimo to poczuje nieznośną egzystencjalną nudę.
Zauważy, że musi wymuszać śmiech, że musi zbyt wiele tłumaczyć swoje myśli, że to telepatyczne poczucie komfortu nie istnieje, gdzie spojrzenia wystarczyłyby, aby się zrozumieć. To, czego szukała jako przyjemnej rozrywki, paradoksalnie zamienia się w cichą torturę. Porównanie staje się nieuniknione i okrutne dla substytutów. Każda wada nowego spotkania podkreśla cnotę więzi, która ją opuściła. Powierzchowność innych sprawia, że głębokość połączenia, które próbuje zapomnieć, świeci. W tym momencie wymówki, które sobie dawała, aby usprawiedliwić ucieczkę, zaczynają brzmieć pustko. Mówiła sobie, że potrzebuje przestrzeni, że potrzebuje wolności, że może gdzieś tam jest ktoś lepszy lub prostszy, ale rzeczywistość pokazuje jej, że prostota czasami jest synonimem pustki i że wolność nie ma sensu, jeśli wydaje się pustynią. Próba przekonania siebie, że czas wymaże wszystko, kończy się mizerabli. Daleko od wymazania pamięci, odległość i nieudane porównania polerują ją, czyniąc ją ostrzejszą i bardziej pożądaną. Zauważa, że utrata tej więzi nie byłaby zwykłą stratą, ale głęboką raną, która nie leczy się rozproszeniami ani nowymi ulotnymi historiami. Gdy zewnętrzne rozproszenia zawodzą, milczenie powraca z podwójną siłą. Wtedy zaczyna się to, co w tradycjach duchowych nazywa się ciemną nocą duszy, ale dostosowaną do psychologii oporu. To okres wewnętrznego kryzysu, w którym obrony upadają. Ta osoba zaczyna tracić zdolność do spokojnego snu. Noce stają się długimi scenami mentalnej debaty. Rozmowy, które mieli, powtarzają się w kółko, chwile, kiedy czuła się całkowicie bezpieczna i chwile, kiedy strach sprawił, że się cofnęła. Zaczyna kwestionować swoją własną narrację. Nie może już obwiniać intensywności drugiej osoby, ani okoliczności, ani niewłaściwego momentu. Zostaje sama ze swoją własną emocjonalną tchórzliwością, a to jest dewastujące dla dumy. Duma, która wcześniej służyła jako zbroja, teraz wydaje się klatką. Ta osoba chce się zbliżyć, czuje fizyczny impuls, aby podnieść telefon lub poszukać spotkania. Ale to właśnie w tym momencie wewnętrznego wyczerpania zaczyna się cicha, ale niepowstrzymana zmiana. Gdy ego pęka, ponieważ nie może już znieść ciężaru własnych sprzeczności, coś prawdziwszego, bardziej szczerego pojawia się pod nim. Potrzeba pokoju. Nie dla zwycięstwa, nie dla kontroli, ale dla pokoju w sercu. Tęsknota, którą próbowała stłumić przez tak długi czas, zyskuje siłę i przekształca się w klarowność, której nie można już zignorować. Zauważa, że żadna inna osoba, żadne rozproszenie i żadna ucieczka nie mogą wypełnić pustki, która jest dokładnie tym rodzajem połączenia, od którego uciekła. A to uświadomienie, jakkolwiek bolesne, jest początkiem gotowości do ponownego otwarcia się.
A potem, niemal niezauważalnie, energia zaczyna się zmieniać. Myśli stają się łagodniejsze, serce mniej defensywne. Nie dlatego, że strach zniknął, ale dlatego, że zrozumienie dojrzało, że prawdziwe niebezpieczeństwo nie tkwi w bliskości ukochanej osoby, ale w próbie życia bez niej. W tym cichym poddaniu się pojawia się pierwszy prawdziwy impuls do powrotu. Nie z poczucia winy, nie z samotności, ale z głębokiej wiedzy, że to, od czego uciekła, jest dokładnie tym, co potrzebuje, aby znów stać się całością. I to właśnie w tym momencie, na progu między strachem a odwagą, przygotowuje się moment, w którym serce w końcu robi to, co dusza postanowiła już dawno.